Siemaneczko, ziomeczki, w trzecim albo czwartym odcinku, już nie wiem, już mi się to znudziło, bo już mamy tyle nagrań próbnych, więc koniec. Dlaczego nie było tak, tak długo odcinków? Ze względu na to, że Karion był na wycieczce i tak dalej. Tak długo. No dobra, wypowiedziałem się. Jest ze mną Miętus, nowy gracz na wyspie, tak samo jak dużo nowych graczy jest. Rozbudowaliśmy ją, bo nam się nudziło. Tak, w tym, ty, ty, o, te schody prowadzą do mojego, te schody do Kariona pokoju, te do mistera Kisiela, dozorcy. Karion jest murzynem, ja jestem wiceszefem partii. Tutaj jest magazyn, tutaj jest y, domek Rafael Lox, czyli to jest architekt. Tutaj jeszcze w tym domku będą dwa inni gracze, jeszcze nie dodani, też będą architektami. I tutaj jest, mieszka Miętus, czyli wiceszef. Mm, to
Ja z moim przyjacielem Krecikiem mamy największe pokoje i najładniej chyba ozdobione, nie licząc e, Rafaello pokoju, bo też ładnie sobie wystroił, a jednocześnie powiększył, bo mieliśmy przestrzeń niepotrzebną obok magazynu.
nie, nie, nie dlatego powiększył, tylko ze względu na to, że z nim będą mieszkali i dwaj inni gracze.
Aha, nie wiedziałem.
I tutaj mamy mob grinder, a tutaj jest takie, takie nie wiadomo co. Takie coś, ale nie wie, takie coś, ale nie coś. No, a tutaj są krówki.
Już dzisiaj był z nami Karion i grał z nami, ale ponieważ
Coś go wywaliło. Mieliśmy już nagrywać i go wywaliło. Dobra, i teraz niespodzianka.
dzisiaj na szczęście nie było filmików próbnych, udało nam się po raz pierwszy od dawna zrobić normalnie odcinek.
No właśnie. I teraz prezent dla, dla was. Oczywiście dla was.
Zobaczcie na czat.
Yy, nie.
Co się pojawia obok niku Arka.
Tak. Arek to ja, D J Krecik. Yy, poczekaj. Mm,
Coś?
nie. Coś mi wyszkodzi.
No to patrzcie na czat, ja i zaraz się pojawi.
No, no właśnie.
Co widzicie obok y, D J Krecik?
V I P! Jestem V I P-em wraz z misterem Kisielem. Czyli dozorcą. Czy tam nadzorcą, już mi się myli.
E, link, link do serwera znajdziecie w opisie.
I jak coś, mamy pokój eventów. Tam jest. Wbijajcie na serwer i wchodźcie na moją wyspę, jak ja będę.
I za trzy,
Będziemy organizować różnego rodzaju eventy. Fajne nagrody, na przykład jak miecze. Event kosztuje pięćdziesiąt dolarów, dolców. To mało.
za trzy
Ja, za trzy rundy. Jak na tym serwerze to mało. Yy, tutaj mamy mob grinder, a tutaj, co tu jest? To jest takie wow.
Mob Grinder, farma wypada.
<laughs> To jest, a to jest farma zaprojektowana przez Rafael Lox. Farma mm, tego. Jezu, już zapomniałem. Farma żelaza, tak. A tutaj mamy obrębkę. Wyspę. No i teraz najładniejsze, co zrobiliśmy, czyli magazyn. Która wyspa nie ma magazynu?
Jest mojego i autorstwa Krecika. Ja robiłem filary i stoły craftingowe wklejałem.
Ty, ej, ej, to ja, ty, to ja.
Nie, ale pomiędzy skrzynki to ja.
No tak, ale... O, jeszcze tutaj nie dokończone. Ale ogólnie z skrzynkami ja miałem pomysł. Dobra, nieważne. Nie kłóćmy się.
Ogólnie mamy, ogólnie no, mamy zamiar jeszcze go uładnić i podłogę zamiast desek mamy zamiar zrobić z jasnogłazu, czyli inaczej
Czyli glowstone'a po prostu. No i dobra. No to tak. Co teraz możemy porobić? Eee,
jasnogłazu, glowstone.
Karion powiedział, że...
Teraz można się bić z potworkami.
Karion, po, Karion powiedział, że e, widzowie mu mówili, że mało się bijemy i coś ciekawszego porób. No to już proszę, właśnie dlatego też ze względu na to y, skróciliśmy trochę serię.
Ostatnio mogliśmy ująć na, ostatnio mogliśmy ująć na odcinku, ale Kariona niestety nie było, żeby nam pomógł, bo byliśmy u gracza innego na wyspie i on akurat, my jesteśmy na razie tacy początkujący, że nie powiem, że początkujący, ale po prostu jesteśmy koksami jak na razie.
No.
Byliśmy u gościa, który miał na wyspie pod wyspą przestrzeń, do której wprowadziła dziura taka, na dole była woda i były otwarte drzwi. Tam chodziliśmy za
No co?
D J-kiem i biliśmy się z potworami. E, no, nabiliśmy, nabiłem trzydziesty drugi level, ale zombie mnie wziął od tylca. W końcu miałem tylko siedemnasty.
No i zaraz...
Bo zabijałem jeszcze kilka mobów z wyspy i zenchantowałem sobie mieczyk i zbrojkę.
Dobra.
E,
I teraz właśnie idziemy do tego gościa zobaczyć, czy, je, czy może fartnie nam się. Nie, nie fartnie. Tymi drzwiami przychodziliśmy, ale nie fartnie. Niestety. Chyba nie. Tutaj
tu nie wchodzić?
no, nie, nie warto było. Chyba, żeby cię tak... Z...
Coś.
Tutaj sobie wchodziliśmy. Nie chcieliśmy tego nagrywać, ponieważ Kariona nie było niestety. Ale no trudno. Ale było zajebiście. Może jeszcze raz taka okazja się nadarzy i oczywiście filmik sto pro. I liczymy na subskrypcję oczywiście. O, brzmi już. Zachód piękny słońca. I zaraz zacznie się bika. Bujatyka. Bo w nocy... O, jest, mam klatę. Mam tą zbrojkę złotą. Specjalnie nie oświetliliśmy wyspy, ponieważ chcieliście, żebyśmy się pobili z mopkami. No to...
Zajmuję Endzia.
No i będziemy się za chwilę lać. Dobra.
Zabiję Endzia. Mam perełkę.
Fajnie.
Super, tam to co mieliśmy.
Tak.
Aha, zapomniałem, tepnąłem się przypadkowo. No to powiemy, że idziemy na P V P, weźmiemy
Cicho, cicho, cicho. Już, już jest nagranie. No dobra. No i kurde, kurde. Zostało już mało odcinka. Niestety. Jak każdy wie, nasze odcinki na razie są po dziesięć minut.
niedługo,
Niestety.
niedługo z, na kanale moim zrobimy kontynuację.
Na swoim kanale?
No, kiedy założę sobie nowy, bo starego zapomniałem haseła.
Dobra, nieważne. Ej, nie, nie rozpromowuj na moim kanale swojego kanału, rozpromowuj sobie samemu.
No, kontynuacja będzie na moim kanale, będziemy wtedy, będą wtedy dłuższe odcinki. Chyba że jeżeli
Kto powiedział, że będą? Może u mnie też będą. Ej, ej, panie, panie, ty, ty już się...
będzie
Ty...
Mogę powiedzieć, chyba że e, wolicie, żeby było na obu kanałach, a u mnie będzie po prostu z mojej perspektywy.
O, no, no tak możemy zrobić, tak. I tak.
Kiedyś, kiedyś jak byłem malutki i oglądałem Madzię, to tak pięć lat temu widziałem odcinek, jak z Shio grała, to były odcinki z Shio i Madzią, to Madzia miała swojej perspektywy i Shio swojej to samo.
No, no właśnie, no to tak. Eee, no to niestety już będzie koniec. Idealnie przed burzą. Dobra. No to już nasz odcinek dobiega końca, więc no to tak. Sub, e, dziękujemy za odcinek, fajnie się grało, ale no cóż, koniec. Niestety program nie jest. No kurde, no to tak. Niedługo podsumowanie naszego odcinka, to jest niedługo od, będzie no, otwierany nowy kanał u Miętusa, ale na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie mój kanał, a potem zajmiemy się twoim.
A raczej nie mówię nazwy, bo nie.